Cześć, witajcie, do was przemawia NIrs358, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Battlefield 3.
Oraz z Nirsem jest... Ja chcę. Dobra, Wojtasze. Wojtasze i Wojtasajf.
No,
I nakurwiamy deathmatch.
znowu Wojtasza ma odjebane, no i Wojtasza ma odjebane, bo ich jest...
Yeah!
On ma znowu rozdwojenie jaźni.
A, rozjebali mnie. Ojojoj.
Ej, ale zaraz, w takim razie z nami znowu nie ma Dreamera, a powinno was być dwóch, no to czemu ja nie mam w składzie, jest tylko jeden. No chyba, że jeden z was nie ma BF-a, no to rozumiem.
Co, o czym ty mówisz?
No, bo przecież was jest obydwu, chyba że jesteście w jednym ciele, jak u Golluma.
No i... No, kurde, przestań mnie do Golluma porównywać. Czemu do Jokera nie mogłeś mnie porównać na przykład ze Schizą?
Tylko że Joker on nie miał rozdwojenia jaźni.
Dobra. Ej. Częściowo też czasami miał. Ale wiesz co, przestanę korzystać z tego rozdwojenia jaźni, bo to prędzej czy później byś mnie porównał do Golluma, a to już nie jest fajne.
Jak to przecież Gollum jest taki fajny.
Gollum był kijową postacią. Znaczy
On jest epicki!
dobrą postacią, ale no nie. Koniec końcem był skurwielem.
Nie możesz się wysłowić, rozumiem.
Dobra, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Przeładuję sobie. Ale i tak pewnie nie dożyję zużycia kolejnego magazynka.
Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławienna Maryja,
Zabiją mnie, zabiją mnie jak nic! Fucking shit.
u Twego syna.
Ja zabiłem czterech. Co ty w ogóle śpiewasz?
No Bogurodzice.
A po chuj.
A nie, bo mi się nudzi. Rozchodzina, Matko zwolenna Maryja, zyszczy nam, spuści nam Kyrie Eleison.
O kurna, dwóch udało mi się urąbać.
Przepraszam. Ale musiałem to zaśpiewać, bo skoro już zacząłem, to musiałem.
No jakże to jest, że on nie...
W której ty jesteś? Ej.
Naprawdę, duża jest różnica między odblokowanymi broniami.
Jak zginiesz, przenieś się do Echo, proszę.
Dobrze. Czemu pytam? Pytam, bo to jest tak, no kurna, ja muszę naprawdę znacznie więcej władować we wroga, żeby go zabić, niż wróg.
No ale ty masz piąty poziom, a on może ma większy.
Dobra, jest.
Surprise.
Do Echo dołączyłem. Wejdź do ekipy. Ale to jest taka różnica dosłownie, że on dwoma strzałami może mnie rozwalić, kiedy ja muszę ćwierć magazynka zużyć na niego.
Jezus Maria.
Aha, tam ktoś był.
Boże, ile ich tam jest.
My ostatni prawie jesteśmy.
Coś mnie tak pokurwiło w głowie. O, przynajmniej mam asystę.
Dobra.
Znowu nie żyję. Ja pierdolę. Ale ta gra jest głupia.
O.
Ale to znaczy, nie, głupia to skoro Battlefield jest głupi, to South Park to jest dopiero głupota nad głupotą. Więc
Oj tam, oj tam, zajebista jest ta gra.
nie grałeś, ale zajebista, dobra.
A!
Widziałem go, widziałem, chciałem cię... Prawie go zabiłem.
Ale dwie asysty dostałem.
Shit. Shit, Gościu mnie zabija z jednego strzała, a ma 17 poziom. No co to ma być?
A ty jaki masz poziom?
15. O, w końcu zabójstwo weszło.
A! A skąd mam wiedzieć, jaki ja mam poziom? Mogę gdzieś to z poziomu gry obczaić?
No masz... Nie z poziomu gry.
Musiałbym tam w przeglądarce zobaczyć, nie?
No przecież masz napisane, jak naciskasz tab, to masz 7 aktualnie, ja mam 15.
Gdzie to jest?
No jak naciskasz tab, to masz przy...
A, widzę, widzę, nad emblematem.
No właśnie, no.
Dobra.
Prawie headshot... Walnąłem kolesiowi headshota i przeżył, wyjaśnij mi to.
No właśnie ja mówię, coś tu jest nie tak. Albo tak lamimy, albo jest coś nie tak naprawdę. Bo to naprawdę i...
Ale wygrywamy, bo to jest Team Deathmatch, a tutaj chodzi o to, żeby sobie nabić punkty.
No, kurna, zaklinowałem się.
Ojejku, jejku, jejku, jejku.
Muszę się zabić chyba. Nie mogę przejść.
No jak taki gruby jesteś. <laughs>
Wiesz co?
Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać.
Ty lepiej byś mi pomógł i mnie byś zabił.
No ale z czego ja granatów się nie marnuje?
No nie mam granatów, no już. Jeszcze leczą mnie! A nie, to sam się regeneruje, to on. No co mam teraz robić, no?
Ja pierniczę. Koleś ma złotego orzełka i ja ginę cały czas. Ah. Ojejku, jejku, jejku.
Dobra, wydostałem się. Odbugowało się.
Brawo. No, a w ogóle słyszałeś, Wojtasaj, o takiej grze jak która się nazywa Hellraid?
Nie.
Polskiej produkcji. Ma być za niedługo.
Fuck. No i o czym jest?
To jest taki Diablo z pierwszej osoby.
Aha.
Więc bardzo fajna gierka. Będzie... Boże, ledwo żyję, ledwo żyję, ledwo żyję. To jest taki Diablo z pierwszej osoby, ale naprawdę gra się będzie prezentować epicko, więc tylko tak naprawdę na nią czekać. O! <gasps> Przegoniłem cię, ale jestem z siebie dumny.
Brawo.
A my już kim gramy, zapomniałem.
Tak, gdzie jesteś, że mnie przegoniłeś? Nie widzę cię.
Aj, nie żyję, cholera.
Ty, przyniosło mnie do USA.
Tak? Ale hamowa.
No.
Ale hamowa. Jaka hamowa. Bo ja pierdzielę.
A kto wygrywa w sumie?
No my, ruskie.
Znaczy wy teraz, bo...
Jakie to jest wredne. Spróbuj się przenieść.
Kurde, ten sam. Spróbuję. Drużyna, zmiana zespołu. Tak. Równowaga by została zachwiana. No ale czemu ja znowu?
Jasne, jasne, jasne.
Też mi równowaga. Chuj zapiał.
W sumie Ruscy mają przewagę, więc...
No mamy przewagę, więc... Ale wiesz...
Fucking shit.
Wszystko się może zmienić.
Ale hamuwa. To jest deathmatch drużynowy, nie?
No. To jest duży team deathmatch.
Ja w jakim sensie duży?
Bo jest 1000 punktów aż.
Czyli, że długo...
No, czyli trzeba zrobić 1000 zabójstw, żeby...
Rozumiem.
No.
O kurna, ale miałem serię.
To dobrze. Nawet bardzo.
Kurna, nie zdążyłem się podnieść. No kurna, no. Dobra.
Shit. No shit! Go, jesteś wredny.
Shit, shit, shit. Ale ten nasz let's play jednak z BFA 3 zbyt elokwentny nie jest.
Ej. Szczegóły.
Kurde, ale ja aż tak mało celny chyba nie jestem. Żeby taka dysproporcja była. A poziom postaci wpływa też na statystyki damage'a i takie rzeczy?
No wpływa, przecież mówiłem. To jest Battlefield.
Ale myślałem, że mówiłeś o broni tylko.
Nie no...
O postaci.
O postaci też, o postaci też.
Ale cóż, to bardziej doświadczony żołnierz to większy damage z broni zadaje?
Nie dość, że ma jeszcze lepszy pancerzyk, to więcej... To daje więcej damage'a.
To w sumie jestem dumny, że mam 11 miejsce w takiej sytuacji, mając 7. poziom.
No ale to jest średnio znaczące. Jeśli o to chodzi, ale to znaczące jest.
O, ktoś ma 100. poziom. Lol.
No właśnie, wy macie go w drużynie i on robi taką rzeźnię, że nawet nie chcę o tym mówić.
Dawny kumpel z oddziału mnie zabił. Dajcie mi się przenieść. Tak. Spaduwa, jaka równowaga na serwerze?
No jak się idzie w łeb w łeb, to jest tak zwana równowaga, czyli wtedy...
Ale że zachwiana byłaby.
No wiem, no, że inaczej zostanie zachwiana, bo na razie idziemy łeb w łeb.
O, zabiłem kogoś z granatu.
Ja kogoś zabiłem i zginąłem.
Crank Psycho cię zabił.
No ja go też zabiłem. <laughs>
Gincie szmaty, żryjcie ołów. Coś nie wyszło. Aha, bo on z góry wali.
Au.
Dobra, idę szukać innej drogi, znudziła mi się tamta. Co to za miejscowa w ogóle jest? Co to za miasto?
Paryż.
Paryż?
No to jest Paryż.
A o czym jest fabularnie BF3, że Paryż jest rozpiździony?
O czym jest fabularnie?
Tak.
Że jakaś organizacja terrorystyczna zaczęła przejmować władzę w Iranie. Amerykańcy oczywiście, jak to Amerykańcy, musieli się wtrącić i ich powstrzymać.
No wtrącić, wiesz co. Mnie to też wkurza, że ludzie mówią, że Amerykanie się wtrącają wszędzie, a w sumie rozwój terroryzmu w tych państwach arabskich też zagraża Stanom Zjednoczonym.
No przepraszam bardzo, Ameryka chce wprowadzać na siłę demokrację. I się potem dziwią, że powstaje takie państwo jak kalifat. No przepraszam bardzo.
No, wiesz, mogliby jeszcze nie walczyć z terroryzmem i pozwalać wysadzać w Europie i w Stanach miejsca publiczne.
No to nie, no to zamknąć granice na Bliski Wschód i tyle.
No i wtedy jest, że a biedne Araby nie są wpuszczani.
To mają problem i tyle. Wiesz, jak na przykład Arabia Saudyjska postępuje z jaką ma politykę, jeśli chodzi o imigrantów i emigrantów? Że jeśli nie masz wizy w Arabii Saudyjskiej, wiesz, co musisz zrobić? Jesteś albo aresztowany przez władzę i albo ciebie zabijają, albo jesteś wsadzany do więzienia.
W Arabii Saudyjskiej powiadasz?
No to jest w Arabii Saudyjskiej i oni mają bardzo dobrą politykę, jeśli właśnie chodzi o mniejszości narodowe i nie tylko o mniejszości. O wszystkich.
Dobra, mam ciekawy pomysł w tej sytuacji teraz. Okej. Pójdziemy tu sobie naokoło. Szybciuteńko. I spróbujemy ich ścisnąć w pośladki od tyłu.
Dziwnie to zabrzmiało, no ale dobra.
Ale efekt będzie podobny.
Każdy lubi w dupę. <laughs>
Kurna! Nie są głupi, osłaniają sobie tyły. Ale warto spróbować. Ty, może jak...
Shit. Shit. Dobra. Przeżyję jakoś to.
Dobra, nie są głupi. Już sobie zapewnili osłonę z tyłu. Dobra, ale próbujemy dalej.
Ale cela to też mają. Przez
Ja się cieszę, że ja mam bardzo dobrą broń, bo ja mam bardzo fajną broń.
ćwierć planszy.
Teraz ci powiem, jak się ona nazywa. Ona się nazywa... EPAK...
No ile?
EP Kaś 74M.
Kurna! Ile można w nich walić, żeby zginęli?
No Wojtas, spokojnie, nie denerwuj się. W ogóle jaki mamy czas, tak z ciekawości?
15 minut. Nie, w ogóle te tematy polityczne mnie to rozdrażniły. Nie powinniśmy gadać o tym.
Czemu?
Po prostu.
No czemu nie?
Co?
To jest zawsze, polityka to jest zawsze najlepszy temat do dyskusji.
Właśnie najgorsze.
No chyba u ciebie. Ja bardzo lubię rozmawiać o polityce.
Ale to zawsze tylko kłótnie wywołuje i żadna ze stron nigdy nie przekona drugiej.
Oj, uwierz mi, ja mam takie czasami argumenty, że potrafię przekonać moich kolegów lewaków o zaletach liberalizmu.
No to są po prostu słabi lewacy. Czyli ty jesteś korwinistą.
Nie, nie, bądź Panie Boże! Ja nie jestem korwinistą, bo gdybym był korwinistą, to bym był wiernym chrześcijaninem, który chodzi do kościoła, a takim nie jestem. Ja jestem za centrum, jestem za równowagą lewactwa i prawicy, z większym nakładem na prawicę. I na takie centrum, jakie jest, no, jakie jest pana Donalda Tuska, to ja dziękuję, bo takie centrum jest do 4 liter. Ale wracając do tego, czy ja jestem korwinistą. Ja popieram tylko i wyłącznie Korwina w części jego argumentów, bo według mnie ma najlepszy, jest nie, że najlepszym politykiem, ale jego programy wyborcze zgadzają się z tym, co ja bym chciał najwięcej, jeśli o to chodzi.
Tylko podkreślam, przepraszam, czy on spełni taki program wyborczy. Bo to, co on też mówi w programie wyborczym, to w wielu sytuacjach zakrawa na cud. A w dodatku czemu w PO jest do dupy centrum? Bo w sumie każda partia, która wejdzie do władzy, będzie do dupy centrum, bo żeby wejść do władzy, będą musieli przyjąć za dużo lewactwa i prawictwa z obu stron.
Ale chciałem zauważyć, że PO to jest centrum bardziej w stronę prawicową niż lewicową, bo chciałem zauważyć...
Co, przepraszam, bo musiałem telefon wyciszyć.
Chciałem zauważyć, że PO to jest bardziej jest nastawione na stronę prawicową niż na lewicową, to po pierwsze. A tak naprawdę SLD i Twój Ruch mają tylko 10% poparcia w Polsce. Więcej mają partie chrześcijańskie typu PiS, czyli skrajna prawica, oraz PO.
Wiesz co? Jest taka kwestia, którą chciałbym poruszyć, żebyśmy przestali gadać o polityce nie na zasadzie, że my byśmy mieli się pokłócić, ale sobie przypomniałem, że my to nagrywamy i będziemy wstawiać na YouTube'a, a nasi widzowie nie muszą się koniecznie zgadzać kulturalnie z naszymi poglądami politycznymi.
No właśnie. No wiem.
Więc zawieźmy ten temat, możemy poza nagrywaniem pogadać na ten temat, ale tak to odstawmy ten temat.
No to
Nasze kanały są neutralne politycznie.
No, ale nasze kanały są neutralnie polityczne. Jesteśmy za centrum. Nie, bo wiesz, co jest najgorsze, no, ale tak to nie jest już związanego, kto jest z kim w polityce, tylko to jest związane już z korupcją, jeśli chodzi o państwo. Bo chciałem zauważyć, że nasze rządy są bardzo skorumpowane i rządy chyba wszystkich państw Unii Europejskiej są też bardzo skorumpowane. Więc to jest może w sumie też częściowo wina tego. Mówię częściowa, nie mówię, że wina tego jest stuprocentowa, ale tylko częściowa.
Kurna. A, to ty byłeś.
Ty nadal jesteś w Amerykańcach?
Tak, jestem w Amerykańcach, a co?
A nic, tylko tak się pytam. Wchodzę na ciekawość. Wow, jestem 10. I ty też. I masz 400 punktów więcej ode mnie.
Kurna.
Ale chyba to wygramy.
Fucking shit.
Ku chwale mateczki Rosji.
Wejdź do akcji.
Spokojnie, bo mam zaśpiewać znowu Bogurodzicę?
Nie, a wiesz, w sumie możesz zaśpiewać.
Muszę.
Rozładuję to trochę atmosferę wśród widzów po tym, po gadaniu o polityce.
Dobrze, no to jeszcze raz.
Boże.
Bogurodzica, dziewica, Bogiem sławienna Maryja.
Tak, jestem w ruskich i to śpiewam. U twego syna gospodina.
Wiesz co, mnie męczą rozmowy o polityce, bo wielu moich znajomych jest w opozycji co do moich poglądów politycznych, bo znaczy ja jestem pro Unia Europejski na przykład, a że teraz wszyscy młodzi mają manię antyeuropejską i to mnie bardzo męczy po prostu.
A jakie ty masz? No, powiesz mi poza nagraniem. A ty... Ty lewaku! <laughs> Jesteś za Unią!
Według mnie Unia Europejska to jest mniejsze zło, które... Bo wszyscy twierdzą, że poradzilibyśmy sobie bez Unii Europejskiej. W walce z taką Rosją to szczerze mówiąc...
Słuchaj, poradzilibyśmy sobie bez Unii Europejskiej, gdyby nasz rząd miał jaja, a że nasz rząd jest skorumpowany i nie ma jaj, to niestety no
Słuchaj, a myślisz, że co trzyma w miarę w szachu Rosję?
to nie wypali.
Ja nie twierdzę, że Rosja by dążyła do wojny światowej, ale Rosja ma zapędy imperialne, co Ukraina jest dowodem tego. To, że nie poszła dalej z tymi zapędami, wynika z tego, że Polska jest tą granicą Unii Europejskiej właśnie.
Nie, po prostu...
Ale dobra, bo znowu się zapędzam na politykę. Pogadamy kiedy indziej na ten temat. Bo się znowu na politykę, sorry, zacząłem zapędzać, a...
Wiem.
O kurna, co chwilę mnie... Gdzie jestem? Jak sobie radzicie tam?
Ja dobrze sobie radzę.
11 ciągle jestem, kurna, nie mogę przeskoczyć.
Dziewiąty. <laughs> Ale ty masz więcej punktów ode mnie chyba, no ty masz 4000, ja mam, nawet nie mam 3000.
No. Przy czym weź też pod uwagę, przepraszam, żeby trochę poprawić nastrój po sobie, jeśli chodzi o rozmowę polityczną, to jestem proeuropejski, ale nie twierdzę, że powinniśmy się uzależniać od Unii Europejskiej. Wiesz, o co mi chodzi?
No bo tak, bo będzie ci wmawiać, że banany to, że odpowiednie...
O Jezu, nie chodzi mi o takie duperele, bo w kontekście polityki, o której mówię, to są duperele, taki banan. A mówię o tym, żeby trzymać się sojuszu Unii Europejskiej, NATO, tak, ale żeby nie robić to, co robią teraz Niemcy, że ograniczają produkcję czołgów swoich na przykład. Wiesz, o co mi chodzi?
Tak, wiem.
Żebyśmy zawsze brali pod uwagę, żebyśmy byli w stanie walczyć, żebyśmy nie byli pionkiem, ale figurą w sojuszu tego Unii Europejskiej.
Ale słuchaj, ale to nie jest możliwe, dlatego że jeśli chodzi o Unię Europejską, to dwa państwa, raczej trzy państwa korzystają Z doby unijnych, czyli trzy państwa, które tak naprawdę, a raczej dwa państwa, które tą Unię założyły. Jest to Francja i Niemcy, plus Belgia, bo Belgia to miał być neutralny, że tak powiem, grunt, z którego, że tak powiem,
Tu się nie zgodzę.
nikt się nie będzie sprzeczał, że o czemu to w Niemczech, a czemu to we Francji, żeby to było w Belgii. Dobrze, że nie w Monako.
No ale ile rzeczy, rozejrzyj się, ile rzeczy w naszym kraju zostało wybudowane z pieniędzy właśnie Niemców i Francji z Unii Europejskiej.
Ale więcej płacimy niż dajemy przecież. Nie, nie, Boże, dobra, co ja powiedziałem? Więcej im dajemy niż dostajemy. No to co to ma być? Ja już wolę, żeby, nie wiem, jakiś...
Czekaj, czekaj, czekaj. Gramy dalej, czy właśnie jesteś 25 minut.
A jaki mamy czas? No to kończymy w takim razie.
Kończymy odcinek i nagramy jeszcze jeden dzisiaj.
No kto wie, kto wie.
A co, już nie masz ochoty?
No w sumie nie.
O, rozumiem. Dobra, okej.
Możemy pogadać, ale...
Nie wiesz co, jak nie nagrywać, to ja pójdę się umyć, poćwiczyć, umyć i o 20 zaczynam oglądanie z rodzeństwem swym.
Dobra. No to co, drodzy widzowie, my się już tutaj z wami żegnamy. Mamy oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, no to zasubskrybujcie nasze kanały, żeby być na bieżąco z filmami, zalajkujcie film, żeby więcej osób się o nim dowiedziało oraz skomentujcie, bo to zawsze jest większa motywacja do nagrywania.
A jeśli nie zgadzacie się z naszymi opiniami publicznymi, w tym, politycznymi, przepraszam, w tym odcinku, to proszę o wyrozumiałość, to są nasze opinie i brak hejt, proszę o brak hejtu pod naszymi filmami na tle politycznym.
No, w sumie tak, rzeczywiście, to będzie dobry pomysł, ale też niektórzy mogą wyrazić swoją opinię.
Nie, nie, nie prowokuj, naprawdę, to nie znasz komentarzy w internecie, na forach, na YouTubie.
No dobra, no niech będzie, niech będzie. Znam, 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 znam. Ja już nie, ja jestem co prawda młody, ale znam, więc...
To co, żegnamy się z wami i
No żegnamy się, bo ta końcówka się już przedłuża, więc do zobaczenia w następnych odcinkach z BF3. Mam nadzieję, że już tym razem z użytkownikiem YouTube'a DreamerBoy53.
w sumie to będzie, na moim kanale to będzie już drugi sezon, więc tu się żegnam z wami na dłuższy czas. Więc bye bye i sezon drugi na pewno się pojawi na moim kanale, a na razie będą z kooperacji wychodzić inne gry. Jakie to jeszcze zobaczymy. Do zobaczyska.
No to żegnamy się. Cześć!
Cześć.